Cześć Wam wszystkim. A dzisiaj zaprezentuję Wam Chevroleta Evandę. Tak, wypasiona fura za naprawdę śmieszne pieniądze z roku dwa tysiące piątego samochód i niecałe sto tysięcy ma przejechane, a kosztuje jedną czwartą prawie tego, co Mercedesy W dwieście jedenaście czy Audice A sześć z tego rocznika. Zobaczcie, nawet lampy nieprzyblaknięte, co w markach premium się często zdarza. Dziękuję za komentarze, za pozdrowienia, za łapeczki, że się nie bawisz, tylko klikasz i za to, że czasami zobaczysz reklamę na moim kanale. Tutaj zderzak leciutko się obwiesił i tu jest leciutka rysa. Słuchajcie, korozji na aucie nie widać. Rok dwa tysiące piąty, przejechane ma dziewięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów pięćset. Wersja C D X, czyli jedna z najbogatszych. Silnik dwulitrowy, sto trzydzieści koni, który bardzo chętnie łyka gaz. Zobaczcie, są skóry, jest elektryka, są grzane pośladki z przodu, z tyłu kanapa praktycznie jak nowa. Trzeba by sobie samochód doczyścić, ponieważ stał tutaj prawie rok czasu nieruszany, odpalił bez problemu. Tutaj na tych klamkach, jak zauważyliście, troszeczkę łuszczy się lakier, ale korozji na samochodzie nie widać. Tutaj w nadkolach, jak widzicie, może takie delikatne purchelki się pojawiły. Samochód jest tak wyposażony, że nie jeden samochód z wyższej półki może się powstydzić. A to tylko Chevrolet za naprawdę śmieszne pieniądze. Jest to auto do oddania. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, co o tym sprzęcie myślicie. Jest elektryka, tak jak wam mówiłem, tempomaty grzane, poślady, kierownica multifunkcyjna, jak widzicie, jest radio nawet z wejściem na pięć płyt kompaktowych. Wsiadamy i palimy tego sprzęta, zobaczymy, jak chodzi, jak wygląda silniczek pod maską. Kierownica też jest regulowana. Stacyjka, jak widzicie, jest podświetlana. Tryk i chodzi. Czy wszystko tutaj zgasło? Wszystko w nim pogasło. I powiem wam, że większość tego wyposażenia tutaj działa. Nie wiem, chyba że się czegoś nie dopatrzyłem. Lecimy pod maskę. Zobaczymy, jak ten sprzęcior wygląda pod maską. Pod maską jest kolejne zaskoczenie.
Maska, jak widzicie, jest na amorkach. Tak, w Chevrolecie. Silnik pracuje równo, jest suchy, prosta jednostka, łykająca bardzo chętnie gaz. Powiem Wam, że jakby to auto doczyścić, wygląda prawie jak nowe. Jeszcze Wam pokażę bagażnik, ponieważ bym zapomniał. Jest, tak jak mówię, do dopracowania wszystko tutaj w nim. Dobre sprzątanie i mycie i samochód praktycznie wygląda jak nowy. Bagażnik spory, trzeba by sobie go tutaj też wysprzątać. Pod matą w bagażniku korozji brak, ponieważ tam też Nygus swojego nosa wstawił. Piszcie koniecznie, co o tym sprzęcie myślicie. Cena za ten samochód, tak jak stoi w tej chwili, to jest tysiąc trzysta euro do oddania. Piszcie w komentarzach, czy wolelibyście kupić Mercedesa za siedemnaście tysięcy złotych z tego rocznika, czy takiego Chevroleta za tysiąc trzysta euro, wrzucić sobie gaz i w fajnym wyposażeniu komfortowo podróżować. Pozdrawiam Was wszystkich. Widzimy się w kolejnych nagraniach. Cześć!